Miód. Dzieje małżeństwa Bogusława X i Anny Jagiellonki. To historia na miarę Romea i Julii.
Sensacje XVI i nie tylko wieku, historia Pomorza Zachodniego.
Stać ktoście.
Ha! Przybywamy z poselstwem od króla polskiego Kazimierza Jagiellończyka.
A czego to od nas chce król Polski?
Nic od was nie chce, to wasz książę Bogusław chciał jego córkę.
No i co jest z tą córką?
Co ma być?
Przyjechała!
Pani!
Witaj pani.
Witaj pani.
Gdzie mój narzeczony?
Jak to gdzie? W lesie.
W lesie?
No gdzie ma być? Na polowaniu jest.
Na polowaniu?
No.
Ja nie wiedziałam, że wy na Pomorzu jesteście tacy dzicy, że musicie polować na jedzenie.
No.
U nas w Krakowie wszystko dowożą Uberem.
O!
Co?
Nie no, błagam, hello, nie mówcie, że u was nie ma Ubera. Gdzie ja trafiłam? Dobrze, dobrze, od początku. Polowanie to czysty sadyzm. Mam nadzieję, że macie tutaj inne rozrywki.
Kluby.
Kluby, na przykład. Kto jeszcze może być? Proszę.
Festiwale muzyczne.
Na przykład.
Nie.
Wiem.
Rzeźnię mamy nowoczesną.
A jakiś porządny klub sportowy to na pewno macie. No taki wiecie, co to kibice sobie piorą nawzajem.
Piłkę kopią.
Pranie sobie piorą.
Piłkę kopią.
A tak! Piłkę kopią macie?
Tak.
Mamy!
No.
Ale jeden tylko.
Piłkarski?
Tak.
Tak? No to może być jeden. Dobrze, dobrze. A jak się nazywa?
Arkonia.
Arkonia. No czemu tak pogańsko znowu? Proszę mi stworzyć drugą drużynę piłkarską. A jak się będzie nazywała, panowie?
No, a
No, jakiś... Wiem. Na cześć naszych litewskich przyjaciół. Jak może się nazywać? No proszę bardzo.
No,
Jak herb Litwy, proszę, proszę, panowie wiedzą. Nikt nie wie, no nie dołki, no. Pogoń. Pogoń się będzie nazywała, tak?
Pogoń.
I wszyscy razem, 3, 4.
Pogoń!
Fantastycznie, dobrze, bardzo dobrze. To gdzie zastanę swojego męża?
Przebywa w Puszczy Goleniowskiej. Łatwo go znaleźć, to Dzień drogi stąd. Jest tam taka okazała, piękna lipa, pod tą właśnie lipą zwykł pan nasz odpoczywać po polowaniu.
No pewnie mijaliśmy już to miejsce.
Chyba tak.
No panowie, nie mogliście wcześniej zadzwonić do niego i ustalić jego lokacji?
No ale
Na zaproszeniu nie było numeru telefonu.
No i
Nie wiedzieliśmy nawet, że tu mają jakąkolwiek sieć GSM 5G.
GSM 5G.
W końcu to księstwo na końcu świata.
Na końcu świata.
No tak, to jasne, no, to fakt.
Książę panią zobaczy, to tylko jedno będzie mu w głowie.
Słucham? Odprowadzić księżniczkę.
Tak jest.
Z Bogiem!
Anna, nie zastawszy Bogusława na zamku, postanawia pojechać tam, gdzie on jest, czyli do Puszczy Goleniowskiej. Młodzi spotykają się pod lipą.
Co za lipa? Która to lipa? Ta czy ta?
Gdzie ten skubaniec się schował? No chodź już tu, no chodź do mnie, no zaraz cię złapię. O, Anna?
Bogusław?
O, ależ ty jesteś piękna. Piękniejsza niż na tej podobiźnie, którą mi przysłali.
A to nie wyszło. A co teraz porabiasz?
A?
Słyszałam, że polujesz.
Tak, łapię pokemony. Jestem najlepszym graczem w całym księstwie.
Pokemony! To nie polujesz na zwierzęta?
Oczywiście, że nie.
Kocham cię, Bogusławie.
O, haha, Pikachu się złapał!
Pikachu!
Droga Anno, zapraszam cię do mojej komnaty na nowy gameplay.
Prowadź!
Anna Jagiellonka miała lat 15 wychodząc za mąż, a jej mąż miał lat 37. Tak spora różnica wieku między małżonkami nie była niczym dziwnym w tamtych czasach, bo w rodach panujących małżeństwa to były po prostu sojusze. A tutaj chodziło o zacieśnienie więzów z Polską.
A wraz z Anną Jagiellonką na zamek trafili polscy dworzanie. Polska mowa i polskie pieśni rozbrzmiewały na zamkowym wzgórzu.
Jeszcze na początku swoich rządów Bogusław X zjednoczył całe Pomorze. Rozciągało się ono od Bytowa, obecnie na terenie województwa pomorskiego, aż po Bardo, to obecna miejscowość Barth na terenie Niemiec.
Jak na dobrego władcę przystało, i w myśl przysłowia pańskie oko konia tuczy, Bogusław po zjednoczeniu księstwa postanowił je całe objechać. No, tak jak obecnie politycy objeżdżają Polskę w ramach kampanii wyborczej. I w Sianowie, mieście znanym z produkcji zapałek, spotkała go niemiła niespodzianka.
Zdrowie, panowie! Niechaj ten wieczór upłynie nam milej niż poprzednie.
O to.
No i niech upłynie, niech upłynie, jak ten miód płynie, bo u nas w Sianowie najlepszy, co to 3 dni. Szumi w głowie.
Zdróweczko przede wszystkim naszego księcia Bogusława! Przewlekłego zdrowia życzymy, umiłowany przez Boga i ludzi władcą.
To co, panowie? Niech żyje nam prezes, książę naszego pubu.
Naszego... Przepraszam bardzo, bardzo ładnie, ale się mówi nie pubu, tylko pabu.
Te, Peter, ty się nie wymądrzaj, co?
I bardzo dobrze. Z tym, że nie mówi się wymądrzaj i no wymądrzaj.
Ej, Peter, ty chcesz mnie, starego Pomorzanina, jeszcze tutaj pouczać? Ty ze swoim niemieckim imieniem i z tą swoją matulą rodem z Nowej Marchi chcesz mnie tutaj pouczać?
Tak? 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 Ty się od mojej matuli od...
Uważaj! Uważaj!
Ja ci...
Peter, ja ci mówię, ty uważaj!
Dezynfekcja?
Dezynfekcja, akcja dezynfekcja i teraz możemy zacząć.
O, kochani. O, 30 sekund.
Nie pójdzie ci tak łatwo, kochany.
To tak? Tak! Tak! Tak!
Panowie, panowie, zluzujcie majty, bo przynosicie straszną siarę Szczecinowi.
To ci ze Szczecina!
To na pewno oni.
To ci, którzy naszego ziomka Dobromila napadli!
Zobaczcie, oto rozjedzą. Ucztują za jego krzywdę!
Ja bardzo panów, no przepraszam, ja nic do panów nie mam, spokojnie, co złego to ja.
No! Szykujcie się!
Śledzie ze Szczecina! My spod Koszalina! Śledzie ze Szczecina! My spod Koszalina! Panowie! Widzę, że w tej sytuacji zaszło jakieś nieporozumienie. Bandyci!
Książę! Uciekaj! Uciekaj, książę!
Taki z niego książę jak ze mnie Justin Bieber!
Towarzysze! Nie zostawię was w tej niedoli! Brałem nauki od samego mistrza Jana Długosza!
Śledzie ze Szczecina, my spod Koszalina! Śledzie ze Szczecina, my spod Koszalina!
No, i posprzątane. Koszalinianie przez przypadek napadli na księcia Bogusława i jego świtę. No bo myśleli, że to ci zbóje, którzy znowu napadli na Koszalinian wcześniej. No i biednego Bogusława wpakowali na wóz z gnojówką i zawieźli do Koszalina. Słuchajcie, to była śmierdząca sprawa.
Nie w szczepionkę! Para! Para!
Burmistrzu! No! Przyprowadziliśmy!
Zbója tego! No!
I co? Zatkało kakao?
Wy idioci! Przecież to jest książę pomorski! Książę pomorski! Błagamy o wybaczenie! Błagamy!
On nic nie mówi, nie?
Książę, prosimy o wybaczenie!
Kurka, rurka! Macie przechlapane! Ale znając moje miłosierdzie i gorliwość chrześcijańską, wybaczam wam.
O, dziękujemy.
Jednakże nie ominie was kara. Proszę was o przelew 750 guldenów na moje konto prywatne.
A może blikiem?
W tym 50 sztuk wolu. A! I odnośnie tej waszej cholernej koszalińskiej bramy. Macie ją zdjąć i żebym jej nigdy więcej na oczy nie widział. Jest obskurna!
Tak, oczywiście, tak, błagamy.
Tak, dziękujemy bardzo.
Będzie
Z Panem Bogiem!
Wszystko załatwimy, wszystko załatwimy.
Tak się załatwia interesy.
Będąc pewnym trwałości dynastii i przyszłości rządów, książę Bogusław zaczął reformować księstwo, wzmacniając jego gospodarczą i państwową siłę.
Bogusław, awansowany w europejskiej polityce, postanowił wzorem innych władców udać się na pielgrzymkę do Ziemi Świętej. Do Jerozolimy wyruszył statkiem z Wenecji jako pielgrzym, czyli bez broni. Wtem na horyzoncie zobaczył flotę piracką Turków.
Atakują piraci!
Ciszej tam na górze! Choć w spokoju nie można spożyć dania Bożego. Ech, chyba muszę wziąć go na wynos. A co tu się od Janie Saraceni? Oj, chłopcy, chyba nie wiecie, z kim macie do czynienia!
Tak.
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 Salem alejkum. Dzień dobry, panie Bogusławie. Otóż sprawa jest następująca. Ja jestem tym Cicho to.
sułtanem.
Ja jestem sułtanem kalifatu osmańskiego w Turcji, co zresztą niniejszym przedstawia ta wyżej wymieniona wizytówka. I mam dla pana propozycję, proszę pana, nie do odrzucenia. W związku z waszą wizytą na naszych wodach terytorialnych, jak pan widzi, obfitujących w niebezpieczeństwa oraz piratów, profesjonalne usługi ochroniarskie w związku z pańską wizytą w tak zwanej, jak to mówią niewierni, ziemi świętej. Nasze usługi obejmują całodobową ochronę statku, załogi oraz waszej, jak to mówią, wysokości
Panie sułtanie, ci pana chłopcy to jedynie nadają się do pilnowania budy z kebabem i to miałbym szerokie wątpliwości.
Oj, Bogusiu, Bogusiu, troszkę pokory, pycha przez pana przemawia, proszę pana.
Pycha to było to polskie udko z kurczaka.
Pan przesadzasz, na szczęście jestem tutaj przygotowany. Moja oferta obejmuje dodatkową pozycję. Mianowicie mój synek pierworodny, Sulejmanek.
Dzień dobry.
Bardzo zdolny chłopak.
Zajmuje się na co dzień absolutnie zawodowym
Public Relationships Races.
O! I on zrobi relację z waszego pobytu tutaj, po pierwsze primo, po drugie primo, jest specjalistą w dziedzinie marketingu, konsultingu, parketingu i różnych innych jeszcze ingów. A ponieważ prawa do naszego serialu, który żeśmy wcześniej nakręcili pod tytułem, z wami zresztą w rolach głównych, niewiernymi, pod tytułem Stulecie Niewiernych, wykupiły już stację w Watykanie, a w Wenecji, we Florencji, w księstwach niemieckich i etc.
O! Aha. O!
No, tu jest, proszę pana, umowa uwzględniająca wszystkie szczegółowe projekty naszej współpracy. Wystarczy podpisać.
No to podpisuję, panie sułtanie.
<laughs> Dziękujemy uprzejmie i malejkum salem.
Pa!
Wszystkiego dobrego, z Bogiem!
Po powrocie do Wenecji został przyjęty książę Bogusław na dworze Doży. Tam obejrzał sztukę teatralną opowiadającą o jego bohaterskiej walce z piratami. Następnie wyruszył w podróż do Watykanu, gdzie miał się spotkać z papieżem Aleksandrem VI.
Klik, aktualizacja tłumacza i lecimy. <laughs> Buongiorno, Santo Padre!
Buongiorno, buongiorno.
<laughs> Czyli działa.
Synu, cieszę się, że jesteś, bo chciałem ci pogratulować. Widziałem w telewizji watykańskiej film o wyprawach do Ziemi Świętej, twoich wyprawach, gdzie wykazałeś się walecznością w walce z Saracenami.
<laughs> Powiem więcej, wasza świątobliwość.
Tak.
Pod koniec filmu pozdrawiam Ojca Świętego. <laughs>
W nagrodę, w formie odwdzięczenia się, grazie. Chciałem przekazać ci ten oto skromny dar z moich rąk.
Nie trzeba było, ale przyjmę.
Przyjmij dar.
<laughs> Piękny artefakt, złoty, a skromny.
A cóż masz dla mnie, syn?
A mam również, Ojcze Święty, wspaniałe artefakty.
W rewanżu.
O, taka pozlacana skrzyneczka na różne ciekawostki.
Tak? Szkoda, że tylko pozłacana, ale ładna robota.
Tutaj z kolei mam, o, to co ojca na pewno ucieszy.
O, tak, tak.
To jest na świecę.
Do ołtarza będzie albo do skarbca się nada.
No dobra, no to komu w drogę, temu czas, to zdrowia, wszystkiego dobrego i szczęścia.
No, synu, synu, bywaj, bywaj, synu, bywaj, synu i do zobaczenia.
Za rok u mnie w księstwie.
Niech Bóg czuwa nad tobą, synu, Bóg czuwa.
Z Bogiem!
No, szybko do skarbca, żeby ktoś.
Wymieńcie 5 nazw miast po stronie polskiej i stronie niemieckiej, które kiedyś znajdowały się na terenie Księstwa Pomorskiego. Odpowiedź wyślijcie na adres.